Cześć, witaj. Czy wiesz, że każdy jest stworzony do miłości? To dzisiejszy odcinek z Eoną. Jestem Eona, a to jest podcast, w którym mówimy o tym, co najważniejsze. Dziś opowiem Ci historię. Historię, która być może jest też Twoją historią. Bo dzisiaj porozmawiamy o miłości, ale nie tej z filmów romantycznych, nie, nie, tylko tej prawdziwej, trudnej. Pozornie jest okej, a jednak, no właśnie, to być może Twoja historia, ale niekoniecznie. Po prostu pobądź ze mną. Może jesteś już właśnie po porannej kawie, a może dopiero kładziesz się spać. Wysłuchaj, zanim zaśniesz. Bo wierzę, że naprawdę, naprawdę w to wierzę, że każdy z nas jest stworzony do miłości. Jeśli tylko pomimo potknięć odważy się jeszcze raz po nią sięgnąć. Zacznijmy od tego, że nie ma ludzi, którzy nie pragną miłości. A jeżeli tak mówią, to jest nieprawda. Możemy ją wypierać, możemy zamieniać w ironię, dystans, udawać, że nie jesteśmy tym zainteresowani, że jesteśmy ponad to, ale głęboko w środku każdy z nas chce być kochany. I każdy z nas chce być kochany. I każdy z nas chce kochać tak prawdziwie. Problem w tym, że życie nie jest bajką i często to właśnie miłość najbardziej nas rani.
Zawody, zdrady, niespełnione oczekiwania, samotność nawet w relacji i wtedy zaczynamy budować mur. Jaki to mur? Mur wokół serca. Czasami jest budowany już kiedy jesteśmy dziećmi. Mówimy sobie nigdy więcej. Ale czy naprawdę chodzi o to, by się chronić, czy może o to, żeby być i dać sobie miłość i innym? A może, a może to tylko dlatego, że boimy się cierpienia i dlatego nie dajemy sobie szansy na bycie w miłości jeszcze raz. Znam ludzi, którzy poddali się, którzy kiedyś kochali całym sercem, a dziś nie wierzą już w miłość. Mówią, to nie dla mnie, mam zbyt dużo bagażu, już za późno. Ale ja pytam, dlaczego? Dlaczego tak mówisz? Kto nam wmówił, że miłość jest tylko dla tych, którzy są hmm, poukładani? Kto powiedział, że miłość jest tylko dla młodych? Przecież to nie sztuka kochać, kiedy wszystko jest dobrze. Prawdziwa miłość zaczyna się tam, gdzie coś się łamie, coś boli, gdzie trzeba wybrać albo wybaczyć. Może sobie, a może i tej drugiej osobie. Pamiętam moment, kiedy sama byłam w takim miejscu, kiedy hmm, straciłam, a może właśnie nie straciłam, zawiodłam się. To lepsze stwierdzenie. Kiedy myślałam, że już nie potrafię kochać, ale wtedy zrozumiałam jedną rzecz. Miłość to nie jest uczucie, które się lubi.
To nie uczucie, które się nie lubi. To po prostu uczucie, które się ma lub nie. To decyzja, żeby się nie zamykać. To trochę tak jak z oddychaniem po bólu. Kiedy coś nas przygnębia, pierwszy oddech boli, ale potem zaczynamy znów oddychać. I tak samo jest z miłością. Trzeba iść z odwagą, żeby po nią sięgnąć. Jeszcze raz. Znasz ten moment, kiedy dziecko uczy się chodzić? Upada dziesiątki razy, ale nie rezygnuje. Dlaczego? Bo nikt mu nie powiedział, że się nie da. Hm. Bo wierzy, że jest to możliwe. A my, dorośli, upadamy raz, drugi, piąty i często stwierdzamy, że to koniec. Ale co jest tam na końcu? Kiedy jest ten koniec? Co jeśli każda porażka nie była końcem, tylko lekcją? Lekcją dojrzałej miłości. Bo miłość dojrzała, najpierw chcemy być kochani bezwarunkowo, potem uczymy się kochać pomimo warunków. To jest proces. I tak, to boli. Ale nikt nie obiecał, hmm, że będzie łatwo. Obiecano tylko, że będzie warto. Wyobraź sobie stolarza, który całe życie pracował z drewnem. Czasem drewno pękało, czasem narzędzia się zepsuły, czasem trzeba było zacząć coś od nowa, ale nie przestaje tworzyć, bo kocha to, co robi. I miłość też jest jak to rzemiosło. Czasem trzeba zeszlifować dumę, czasem trzeba coś naprawić, czasem trzeba uznać, że coś się zepsuło i mimo to spróbować jeszcze raz.
Więc chcę Ci dzisiaj zadać pytanie jedno, ale ważne. Czy masz odwagę, żeby jeszcze raz sięgnąć po miłość? Nie pytam, czy masz gwarancję, że się uda, bo nikt jej nie ma. Ale pytam, czy jesteś gotów otworzyć się na nowo, zaryzykować, przestać się karać za przeszłość, przestać bać się przyszłości. Może to będzie nowa relacja, może to będzie nowe spojrzenie na tą, którą już masz. A może to będzie pojedyncze wybaczenie sobie samemu. Miłość nie jest dla idealnych. Miłość jest dla odważnych. Dla tych, którzy mimo łez w oczach potrafią powiedzieć: warto próbować jeszcze raz. Dla tych, którzy przestają się osądzać i zaczynają akceptować swoje zranienia jako część historii. Bo rany to nie powód do wstydu. To dowód, że próbowaliśmy. I właśnie dlatego każdy jest stworzony do miłości. Bo nie chodzi o to, czy ktoś się potknął, czy o to, czy podniosłeś się i pójdziesz dalej. Jeśli dziś czujesz, że nie masz siły, to w porządku. Jednak nie pozwól, by lęk przed porażką hmm, ukradł ci coś, do czego jesteś stworzony. Miłość nie przychodzi łatwo. Zawsze przychodzi do tych, którzy nie zamykają przed nią drzwi. I pamiętaj, nie musisz być gotowy. Czasem wystarczy, że jesteś otwarty.
A teraz już tak zupełnie na pożegnanie powiem: kocham Cię i dziękuję, że dziś byłeś ze mną. Ten jeden odcinek, mam nadzieję, że Cię poruszył. Mam nadzieję, że wrócisz do mnie, bo Eona czeka jak co tydzień. Podziel się z kimś, kto może tego potrzebować. A jeśli sam wstydzisz się jeszcze na razie, to opowiedz komuś tą historię. Napisz do mnie. Pamiętaj, że każdy z nas zasługuje na miłość. Nawet, a może zwłaszcza po tym, jak raz się przewrócił. Więc do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się ciepło, nie bój się kochać jeszcze raz.